W Stalowej Woli gościł premier rządu Mateusz Morawiecki. Piknik rodzinny z mieszkańcami w Parku Miejskim poprzedzony był wizytą w Hucie Stalowa Wola, która w ramach kontraktu na prawie 3 miliardy złotych realizować będzie produkcję armatohaubic Krab. Temat przewodni pikniku, rodzina, zainicjował prezydent miasta Lucjusz Nadbereżny.
Nie ma rozwoju bez najważniejszego fundamentu dla miasta, jakim jest przyszłość, jakim jest rodzina, jakim są dzieci. I jak nasz park jest, panie premierze, bardzo ładny, to dzisiaj jest najpiękniejszy, bo mamy wśród nas uśmiechniętych, wspaniałych młodych ludzi, młodych Polaków, którzy będą budować naszą przyszłość.
Jestem pełen podziwu i wdzięczności dla wszystkich polskich mam, dla wszystkich państwa, którzy budujecie polskie rodziny. To jest coś pięknego, to jest przyszłość naszego kraju, to jest przyszłość narodu. A my, rządzący, chcemy zrobić wszystko, żeby polityka społeczna była dostosowana do rodzin, żeby była polityką dla polskich rodzin. Myślę, że wiecie doskonale, że nie zawsze tak było, a ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że jeszcze też długa droga przed nami, żeby było idealnie.
Premier zapewniał, że podłożem postępu gospodarczego jest rozwój dla rodzin i dostosowanie polityki do ich sytuacji. Przykładem oprócz wielu projektów socjalnych jest rozbudowany przez rząd program żłobkowy.
Ogromnie rozbudowaliśmy nasz program żłobkowy. Było 85 tysięcy placówek, miejsc. 85 tysięcy miejsc w 2015 roku. Dzisiaj to jest ponad 210 tysięcy. Szanowni Państwo, popatrzcie na ten wzrost. Przyrost o ponad 140, około 150% w ciągu 6-7 lat. Właśnie po to, żeby te pociechy, które tutaj też widzimy, mogły pójść do żłobka.
Podczas pikniku premier odpowiadał na pytania mieszkańców, ale i samych dzieci.
Czy pan bardzo lubi dzieci?
Więc pytanie jest, czy bardzo lubię dzieci. Bardzo lubię dzieci. Naprawdę muszę powiedzieć, że i za moimi dziećmi codziennie tęsknię. Czekam wieczora, jak czasami jeszcze nie śpią, żeby z nimi chwilę pobyć. Ale oczywiście bardzo lubię i kocham wszystkie dzieci.
Można się było także dowiedzieć, że premier lubi lody, tenisa stołowego i piłkę nożną, a jego ulubionym piłkarzem jest Robert Lewandowski. Wszystkich rodziców zapewniał też o realizowanej przez rząd polityce dedykowanej rodzinom.
Dzieci stawiają pierwsze kroki właśnie w rodzinie. To rodzicom dzieci zawdzięczają wszystkie swoje pierwsze karty życia, świadomości, umysłu zapisane Oby jak najlepiej, oby jak najpiękniej. I Polska wyrosła na fundamencie chrześcijaństwa, na tradycji wiary, kulturze chrześcijańskiej. I oczywiście bardzo bym pragnął, żeby tak pozostało, ponieważ uważam, że to jest najpiękniejsza cywilizacja, jaką świat zrodził.
Premier podziękował samorządowcom, w tym rządzącym Stalową Wolą, za realizowanie programów socjalnych i inwestycji służących rodzinom. Piknik był także okazją do indywidualnych rozmów z mieszkańcami. Spotkanie w Stalowej Woli premier podsumował przed kamerami mediów ogólnopolskich.